Cześć, witajcie na kanale Redmylips Art. Ja mam na imię Sylwia i jestem makijażystką. W dzisiejszym odcinku multum inspiracji, ponieważ stworzę dzisiaj za pomocą tej paletki aż 5 makijaży. Jest to paletka marki Glamshop, która nazywa się Wiśnia w czekoladzie. Jest to paletka wypuszczona już jakiś czas temu, niemniej każda paletka, która do mnie dociera, jest pewnym rodzaju kopniakiem dla mnie do stworzenia tego typu odcinka pełnego inspiracji. Jeżeli macie tą paletę, to na pewno ten odcinek Wam się przyda, ale jeżeli jej nie macie, również możecie go obejrzeć w poszukiwaniu inspiracji do makijaży z użyciem produktów, które już macie w domu. Ale najpierw porozmawiajmy sobie chwilkę na temat tej palety. Jest to paletka w takim bardzo fajnej, poręcznej wielkości. W środku posiada 12 cieni. Jest to paleta bez lusterka, niemniej wydaje się bardzo taka praktyczna i poręczna. Opakowanie troszeczkę przypomina opakowanie jakichś pralinek, jakichś czekoladek, a w środku właśnie bardzo apetyczne kolory, przypominające nam właśnie nieco odcienie czekoladowe, wiśniowe, od fioletów, brązów, beży, aż po takie głębsze czerwienie. Paleta zawiera w sobie 5 kremowych matów oraz 7 błysków, w tym m.in. perły, turbopigmenty i topery. A aby dowiedzieć się, jakie makijaże można za jej pomocą zmalować, koniecznie musicie oglądać ten odcinek do końca. Zapraszam Was do oglądania. Do makijażu wykorzystam cukier puder, likier, nadziewany, fabryka czekolady i fondue. Zaczynam aplikacją bazy pod cienie. Na pędzelek aplikuję cień nadziewany, po czym spryskuję pędzelek mgiełką. Zwilżony cień nakładam na powiekę ruchomą, stemplującym ruchem, aby stworzyć nieregularne plamy. Następnie tą samą czynność wykonuję cieniem Fabryka Czekolady i nieco bardziej precyzyjnym pędzelkiem. Cieniowanie pogłębiam jeszcze cieniem Founde, również aplikowanym na mokro, tym razem nieco bliżej linii rzęs. Na środek powieki aplikuję klej do brokatu, na który nakładam następnie cukier puder. Między błyskiem a matem dokładam jeszcze nieco likieru. Rzęsy podkręcam, a maskarą dodaję jeszcze kilka stempelków na powiece. Na koniec tuszuję rzęsy.
Makijaż wykonam cieniami krokant, błyszcząca pralina, śmietankowy, nalewka, miedź i fondue. Na powieki nakładam bazę. Linię rzęs pokrywam brązową kredką, którą następnie rozcieram niedużym pędzelkiem. Na jedną z powiek aplikuję cień miedź, natomiast na drugiej nalewkę. Oba cienie aplikuję na powiekę ruchomą i załamanie, a następnie rozcieram granice. Powyżej załamania dodaję krokant, aby stworzyć ładne rozmycie koloru. Przechodzę do dolnej powieki. Na oku z miedzią na dolną powiekę nakładam nalewkę, a na oku z nalewką miedź. Zewnętrzną krawędź makijażu wyostrzam cieniem śmietankowy. Wewnętrzne kąciki rozjaśniam błyszczącą praliną, a na linię wodną nakładam brązową kredkę. Cieniem w kremie maluję brązową kreskę, którą następnie gruntuję cieniem fondue. Na koniec podkręcam i tuszuję rzęsy. Teraz użyję cieni fondue, krokant, błyszcząca pralina, nadziewany i likier. Powieki pokrywam bazą, a następnie czarną kredką zaznaczam wewnętrzny kącik oraz zewnętrzną część linii rzęs. Białym eyelinerem obrysowuję wewnętrzny kącik oraz dolną powiekę wzdłuż linii rzęs. Pokrywam również linię wodną, a zewnętrzny kącik wyciągam. Teraz sięgam po krokant, którym zaznaczam wewnętrzną część powieki, wyciągam kolor ku górze. Pokrywam nim również wewnętrzny kącik oraz dolną powiekę poniżej białej kreski. Makijaż pogłębiam odcieniem nadziewany, a następnie fondue, w tych samych miejscach co poprzednio. Środek powieki rozświetlam błyszczącą praliną, a na łączenie matu i błysku nakładam likier. Makijaż wykańczam tuszując rzęsy i nakładając kilka 10 mm kępek w zewnętrznych kącikach.
Ten makijaż wykonam cieniami Nadziewany i Wiśnia. Niedużym pędzelkiem aplikuję nadziewany, szkicując początkowo docelowy kształt makijażu. Następnie wypełniam szkic kolorem, posługując się nieco większym, zbitym pędzelkiem. Krawędzie makijażu precyzuję płaskim pędzelkiem zwilżonym odrobiną korektora. Na środek powieki nakładam klej do brokatu, a następnie wtłaczam w powiekę cień wiśnia. Czas na narysowanie kreski. Maluję ją tak, aby jej zewnętrzna część była poprowadzona pod nieco innym kątem niż cieniowanie i aby całość tworzyła efekt podwójnej kreski. Wykańczam makijaż oka, podkręcając i tuszując rzęsy. Do tego looku wykorzystam cienie Founde, miedź, połyskujący, śmietankowy i krokant. Powieki pokrywam bazą pod cienie. Cieniem Founde zaznaczam zewnętrzny kącik oka, początkowo wklepując cień, a następnie rozcierając go na zewnątrz. Następnie przyciemniam zewnętrzny kącik dolnej powieki, a następnie podążam wzdłuż załamania, zostawiając pustą przestrzeń od linii rzęs w dół. Cieniem krokant rozcieram krawędzie makijażu zarówno na górnej, jak i dolnej powiece, a następnie przechodzę do aplikacji błysków. Zaczynam od miedzi na środku górnej i dolnej powieki, a następnie połyskujący w wewnętrznej części oraz w kąciku oka. Cieniowanie doczyszczam śmietankowym, a następnie aplikuję brązową kredkę wzdłuż linii rzęs i na linię wodną. Makijaż wykańczam, podkreślając rzęsy i przyklejając połówki sztucznych rzęs w zewnętrznych kącikach.
I moi drodzy, to był już ostatni makijaż, który chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Paletka Wiśnia w czekoladzie. Bardzo przyjemna do pracy paletka, bardzo przyjemne maty, które nie kruszą się zbyt mocno. Mi absolutnie nic, kompletnie nic nie osypało się w trakcie wykonywania makijażu, ale oczywiście osób zależy również od prawidłowej techniki aplikacji. Bardzo przyjemne błyski, które nie są takie zbyt, zbyt ciężkie, zbyt mocno iskrzące, więc wydaje mi się, że dla osób, które lubią jednak takie delikatnie subtelniejsze błyski, ta paletka może się fajnie sprawdzić, szczególnie jeżeli często dostaję Was takie komentarze, że takie zbyt mocno błyszczące cienie podkreślają Waszą teksturę powieki i nie lubicie aż takich mocno błyszczących, to uważam, że w tej palecie nawet taki gdzieś tam mocniejszy turbo pigment nie jest aż taki bardzo, bardzo mocno błyszczący i wydaje mi się, że właśnie do powiek takich troszeczkę dojrzalszych, która ma teksturę, może się ta paleta bardzo fajnie sprawdzić. Kolejna rzecz, bardzo ładnie podkreśla kolor moich oczu. Praktycznie przy każdym makijażu widzę, że ta niebieskość moich oczu fajnie się wybija. Ja jestem jak najbardziej na tak, ale Wy dajcie mi znać, czy macie tą paletkę, czy może chcielibyście ją mieć. Jeżeli ją macie, to dajcie mi koniecznie znać, jak się u Was sprawdza, czy lubicie się z tą paletką i jak się Wam nią pracuje. No i oczywiście czas na głosowanie, który z tych 5 makijaży podobał się Wam najbardziej. Uwielbiam czytać Wasze komentarze na ten temat i zawsze one są zawsze tak przeróżne i to jest niesamowite, że każdemu podoba się co innego i ma różne, różne preferencje, więc jestem bardzo ciekawa, który makijaż właśnie w dzisiejszym odcinku podbił Wasze serca. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku z tej serii, który na pewno już wkrótce. Do zobaczenia, pa pa!